Film ma charakter wyłącznie informacyjny. Jego celem jest wyłącznie przybliżenie w podstawowym zakresie zagadnienia, a także podanie wskazówek, gdzie można znaleźć więcej informacji oraz podkreślenie, jak ważne jest szukanie bezpośrednio w normach. Autor filmu nie ponosi odpowiedzialności za szkody powstałe wskutek wykorzystania filmu niezgodnie z celem oraz na skutek niestosowania się do informacji zawartych w normach oraz instrukcjach obsługi sprzętu wykorzystywanego do pomiarów. Z uwagi na postęp techniczny oraz zmiany w normalizacji należy przed lub po zapoznaniu się z materiałem sprawdzić status normy.
Ostrzeżenie! Ryzyko porażenia prądem. Wykonując prace pomiarowe należy wykluczyć możliwość wystąpienia zagrożenia dla ludzi oraz zwierząt domowych, a także ryzyko uszkodzenia obiektu, nawet w przypadku, kiedy jakiś obwód elektryczny będzie wadliwy lub uszkodzony. Wszelkie prace przy instalacjach i urządzeniach elektrycznych powinny być wykonywane przez osoby mające odpowiednie uprawnienia. Sprzęt pokazany w filmie został użyty wyłącznie dla zilustrowania zagadnienia i nie jest to żaden zabieg marketingowy.
Witam na kolejnym filmie. Dziś temat, który okresowo powraca, który potrafi niemało krwi napsuć, związany z tym oto aparatem, związany z wyłącznikiem różnicowo-prądowym, potocznie różnicówka, porażeniówka. Przez niektórych urządzenie to jest traktowane jako panaceum na wszystkie bolączki, a w rzeczywistości jest to środek ochrony uzupełniającej, można by powiedzieć taka wisienka na torcie. No to teraz, gdzie taki wyłącznik różnicowo-prądowy może napsuć nam krwi? Chodzi o kwestię stosowania wyłącznika różnicowo-prądowego w układzie sieci T N C. Stosować czy nie stosować? Się nawet pojawiały głosy, żeby stosować ten wyłącznik różnicowo-prądowy w układzie sieci T N C, no bo jednak lepiej, żeby czasem zadziałało to zabezpieczenie, niż żeby miało dojść do porażenia prądem. Zresztą znane też powiedzenie, Ten rozumu nie ma, kto przerywa pena. Tu nagle ktoś twierdzi inaczej. A jaka jest prawda? No to będzie o tym mowa w dalszej części filmu. Osoby, które jeszcze nie zasubskrybowały mojego kanału, gorąco zachęcam, aby to uczyniły. Wystarczy nacisnąć ten oto przycisk znajdujący się pod ekranem. Jeżeli film się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli nie lub nie do końca, napiszcie w komentarzach, co mógłbym zmienić. Zatem jak to jest ze stosowaniem wyłącznika różnicowo-prądowego w układzie sieci T N C? Na początek y, chciałbym tutaj zaznaczyć, żeby jeśli są wątpliwości, obejrzeć ten film parę razy, bo tutaj najważniejsze jest zrozumienie tego, o czym mowa, żeby później nie było żadnych niespodzianek. Pierwsza rzecz to możliwości, jakie mamy, kiedy mamy układ sieci zasilającej T N C. Przedstawia się to w sposób następujący. Sprawa wygląda następująco. Ja tutaj zaznaczyłem zasilanie odbiór. Układ sieci zasilającej T N C. Instalacja odbiorcza może być w układzie sieci T N C S, T T albo T N C. W przypadku układu T N C minimalny przekrój przewodu ochronno-neutralnego to dziesięć milimetrów kwadratowych dla miedzi, szesnaście milimetrów kwadratowych dla aluminium. I tu właśnie zaznaczone jest w ramce T N C, bo chodzi o ten y, konkretny przypadek. Nie chodzi o sytuację, kiedy będziemy mieć układ T N C S albo T T. No to co teraz dalej? Czy mamy gdzieś jakieś zapisy odnośnie dopuszczalności stosowania wyłącznika różnicowo-prądowego w układzie sieci T N C? Oczywiście, że są. Jeśli chodzi teraz o normy dotyczące przewodów ochronnych, tam znajdujemy następujące zapisy. Choćby norma P N I E C sześćdziesiąt trzysta sześćdziesiąt cztery cztery czterdzieści jeden, tam znajdziemy następujące zapisy. Urządzenie ochronne różnicowo-prądowe nie może być stosowane w układzie T N C. Jeśli stosowane jest urządzenie ochronne różnicowo-prądowe w układzie T N C S, to przewód P E N nie może być używany po stronie odbioru.
I też znajdziemy zapis, że połączenie przewodu ochronnego z przewodem P E N powinno być wykonane po stronie zasilania urządzenia różnicowo-prądowego. Czyli wyraźnie widać, że jest zakaz stosowania wyłącznika różnicowo-prądowego w instalacjach o układzie T N C. Należy teraz pamiętać, że przewód ochronno-neutralny P E N musi spełniać wymagania stawiane zarówno dla przewodu ochronnego, jak i dla przewodu neutralnego. Skoro mowa o tym, że muszą być spełnione funkcje przewodu ochronnego i przewodu neutralnego jednocześnie, to teraz co można znaleźć w normach na temat możliwości rozłączania przewodu ochronnego? P N H D sześćdziesiąt trzysta sześćdziesiąt cztery pięć pięćdziesiąt cztery dwa tysiące jedenasty rok. Żadne urządzenie łączeniowe nie powinno występować w przewodzie ochronnym, jednak z wyjątkiem złączy w celu przeprowadzenia pomiarów dają się przy użyciu narzędzi rozłączyć. Czyli nie może być sytuacji, że zostanie naruszona ciągłość przewodu ochronnego bez użycia narzędzia. Jeżeli będzie wyłącznik różnicowo-prądowy i będzie tutaj przez jego tor przechodził przewód P E N, możemy naruszyć ciągłość przewodu ochronnego na skutek zadziałania wyłącznika różnicowo-prądowego, czy na skutek naciśnięcia przycisku test, czy też przez zmianę położenia, y, dźwigni i odłączenie zasilania. Nie ma mowy. Dalej. Y, ta sama norma P N H D sześćdziesiąt trzysta sześćdziesiąt cztery pięć pięćdziesiąt cztery z dwa tysiące jedenastego roku. Każde połączenie, na przykład połączenie skręcane, złącza zaciskowe między przewodami ochronnymi lub między przewodem ochronnym i innymi urządzeniami powinno zapewnić trwałą ciągłość elektryczną oraz odpowiednią wytrzymałość i ochronę mechaniczną. Śruby do łączenia przewodów ochronnych nie powinny służyć żadnemu innemu celowi, czyli mowa o trwałej ciągłości elektrycznej. Jeżeli teraz będzie wyłącznik różnicowo-prądowy, z tego. Widać już wyraźnie, że użycie Wyłącznika różnicowo-prądowego w układzie sieci T N C odpada. No bo będzie tutaj w przypadku zadziałania naruszenie ciągłości przewodu ochronnego i zadziałanie wyłącznika różnicowo-prądowego spowoduje zniweczenie ochrony przeciwporażeniowej nam dla chronionych obwodów. No tak nie może być. No to jest sytuacja nie do przyjęcia kategorycznie. Ale pojawiają się głosy czasami, żeby jednak ten wyłącznik różnicowo-prądowy zainstalować w układzie sieci T N C. I co wtedy się stanie? Mamy dwie możliwości. Tu mamy pierwszą opcję. Ktoś stwierdza, żeby mimo wszystko zainstalować wyłącznik różnicowo-prądowy w układzie sieci T N C. Mamy, mamy tutaj zabezpieczenie w przewodzie fazowym, no tu jest dla przykładu bezpiecznik topikowy, jest wyłącznik różnicowo-prądowy, jest odbiornik zaznaczone, jest miejsce uszkodzenia. Jak widzimy, nie ma żadnego upływu prądu poza obwód. Natężenie prądu płynącego zarówno w przewodzie fazowym, jak i w przewodzie ochronno-neutralnym jest takie same. Wyłącznik różnicowo-prądowy nie zadziała w tej sytuacji zagrożenia, gdzie mamy niebezpieczne napięcie na obudowie urządzenia. Wyłącznik różnicowo-prądowy jest, jakby to powiedzieć, przezroczysty. No a zabezpieczenie instaluje się po to, żeby takich sytuacji uniknąć. Urządzenie zabezpieczające powinno działać niezawodnie. My powinniśmy mieć pewność, że jeżeli będzie niebezpieczna sytuacja, ten wyłącznik różnicowo-prądowy powinien zadziałać. Tutaj tak jakby go nie było. I w zasadzie na tej możliwości temat można by zakończyć, uciąć by można wszelkie spekulacje, ale jeszcze mamy drugą możliwość. Analogicznie jak w pierwszym przypadku, tylko różnica jest taka, że tutaj odbiornik ma jeszcze inne połączenie z ziemią i część tego prądu zwarciowego będzie płynąć poza układem przewodów. Wtedy wystąpi jakiś prąd różnicowy tutaj. Wyłącznik różnicowo-prądowy może zadziałać, może nie zadziałać. Tutaj jest pokazany rozpływ prądu zwarciowego w takiej sytuacji. Zależy teraz, jaki będzie rozpływ prądu zwarciowego, jakie będzie to uszkodzenie.
Można powiedzieć, ryzyk fizyk, zadziała, nie zadziała. No bez sensu. Zabezpieczenie powinno zadziałać, jeżeli coś będzie nie tak. A tutaj co? Równie dobrze można nie mieć żadnego zabezpieczenia, jak nie wie, albo będzie zbędne zadziałanie, albo zadziała w sytuacji zagrożenia, albo nie zadziała w ogóle. No, no kompletny bezsens. Tak jak mówiłem, na tej pierwszej sytuacji można by poprzestać. Wyłącznik różnicowo-prądowy w razie uszkodzenia będzie przezroczysty, tak jakby go nie było. No tutaj działanie totalna loteria, no nie po to się zabezpieczenia instaluje. No a jak dojdzie do zadziałania, mamy przerwanie ciągłości przewodu ochronnego. Po co zabezpieczenie instalować? Przecież zabezpieczenie instaluje się po to, żeby zapobiegać niepożądanym, niebezpiecznym sytuacjom, a nie żeby dochodziło do czegoś takiego, że mamy loterię. Zadziała, nie zadziała. I tu właśnie jest odpowiedź zawarta na kwestię, którą niektórzy podnosili. No, lepiej, żeby było, bo zadziała w razie czegoś, choć czasem zadziała, czasem nie zadziała. No mówiąc tu rachunek prawdopodobieństwa. Nic z tego, naprawdę. Wyłącznik różnicowo-prądowy nie może być zainstalowany w układzie sieci T N C. Ale zaraz, zaraz ktoś by powiedział, a co zrobić, kiedy będziemy mieć urządzenie z wbudowanym fabrycznie wyłącznikiem różnicowo-prądowym? To jest wyjątek od reguły. Takie urządzenie może zostać zastosowane w układzie sieci T N C. A jak to możliwe, ktoś pomyśli, jeżeli przed chwilą było mówione nie stosować? Odpowiedź jest zawarta tutaj i wystarczy tylko przeczytać to ze zrozumieniem. No i tutaj zapisy z normy P N I E C sześćdziesiąt trzysta sześćdziesiąt cztery cztery czterdzieści jeden. Jeżeli stosowane jest urządzenie ochronne różnicowo-prądowe w układzie T N C S, to przewód P E N nie może być używany po stronie odbioru. Połączenie przewodu ochronnego z przewodem P E N powinno być wykonane po stronie zasilania wyłącznika różnicowo-prądowego. Tutaj są takie przykłady, gdzie mamy przewód przyłączeniowy już z wbudowanym wyłącznikiem różnicowo-prądowym. Tutaj akurat przewód trzyżyłowy dla przykładu. No i Może być tak, że urządzenie będzie z takim przewodem przyłączeniowym, czy będzie miało wbudowany w środku wyłącznik różnicowo-prądowy. Tak więc to by było tyle, jeśli chodzi o kwestię związaną z możliwością zastosowania wyłącznika różnicowo-prądowego w układzie T N C. Nie ma takiej możliwości. Tu jeden wyjątek został zaprezentowany, ale żeby zrozumieć wyjątek, trzeba znać tu ogólną zasadę. Wyłącznik różnicowo-prądowy nie nadaje się do instalacji o układzie T N C. Jeżeli teraz będziemy chcieć zastosować taki wyłącznik różnicowo-prądowy, kiedy mamy sieć zasilającą o układzie T N C, mamy dwie możliwości. Albo wykonać instalację wewnątrz budynku o układzie T N C S, albo wykonać instalację o układzie T T i przewód ochronno-neutralny w tym wypadku jest traktowany jako przewód neutralny. Tak więc to wszystko. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych filmów.